Po dodaniu warunków zwrotów przyszła kolej na dodanie warunków reklamacji. Wracamy do panelu i przechodzimy do zakładki Sprzedaż, Ustawienia sprzedaży, Warunki reklamacji. Mamy tutaj miejsce na to, aby dodać kolejne warunki reklamacji. W tym wypadku jeszcze ich nie mamy żadnych, więc dodajemy. Klikamy Dodaj warunki reklamacji i otwiera nam się formularz, w którym możemy podać informacje dotyczące tych warunków. Nazwa, analogicznie jak w przypadku zwrotów, jest to nazwa niewidoczna dla kupującego, służy, żebyśmy my wiedzieli, jakie to warunki konkretnie są, aby później móc je podpiąć pod oferty. Czas na reklamację z tytułu rękojmi. W zależności od produktów, które sprzedajemy, możemy tutaj wybrać jeden bądź dwa lata. Mamy do zaznaczenia również checkbox, że wyłączam rękojmię dla przedsiębiorców. Możemy to zaznaczyć bądź nie zaznaczyć, w zależności od tego, czy taką rękojmię chcemy wyłączyć. Adres do reklamacji, analogicznie jak w przypadku zwrotów, podajemy adres, który będą widzieli nasi kupujący, którzy będą chcieli zareklamować produkt, który kupili u nas na Allegro. Wpisujemy adres, na który mogą wysłać taką przesyłkę. Ten adres będzie widoczny na naszej aukcji w zakładce Reklamacja. Poniżej mamy opis procedury reklamacji. Tutaj mam przygotowany taki opis. Udostępnimy Wam go również, będziecie mogli skorzystać, ale pamiętajcie, żeby go sobie edytować i zawsze dostosować warunki reklamacji czy zwrotów do Waszej działalności i do produktów, które sprzedajecie. Również ten opis możemy edytować, możemy go formatować, wypunktowywać bądź dodając pogrubienia. To wszystko mamy już dodane. Kolejnym krokiem jest tylko zapisanie, klikając Zapisz. Warunki reklamacji zostały dodane. Możemy dodawać kilka warunków w zależności od tego, czy mamy taką potrzebę bądź nie. Jeśli mamy na przykład kilka ofert, dla jednych chcemy jedne warunki lub inne, to dodajemy różne warunki, a potem podczas wystawiania wybieramy z listy, które warunki chcemy użyć. Zapraszam na stronę szkolenie allegro kropka p l, kompleksowe szkolenie Allegro i BaseLinker.